Kuba, mam pomysł. Chodź, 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 chodź.
No to śmiało.
Czekaj, nie tędy, tu, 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 tu.
Tu, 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 tu,
Chłopaki,
O tu.
tu.
docencie to, że się nie zmieniliśmy w propy.
Teraz tędy.
Tu, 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 tu.
Tak, doceniamy.
No właśnie, docencie to.
Doceniamy. Tu, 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 tu.
Tak, tak, no, no, no. Teraz tutaj.
Doceniamy. No, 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 no,
Te drzwi się
Bladii?
no.
zamykają za nami? Jak nie, to zamykaj, dobra.
Bladii, oni chyba tego nie doceniają.
Tutaj.
No.
Właśnie oni chyba w ogóle nie mają szacunku
Through, through here, through here.
Dobrze, Bladii, to my im pokażemy brak
do naszych zasad.
Through here.
szacunku w kolejnej rundzie. Bladii, sto osiemdziesiąt odcinków Garry's Moda, masz prawo wykorzystać całą swoją wiedzę.
Through here. I voila.
No i co?
<laughs> Ja stoję tak?
Wyjątkowo, tylko dzisiaj.
Nie, żartuję.
Rozumiemy się?
Myślę, że tutaj.
No dobrze, no to pomyślimy.
Tutaj, o tu, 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 patrz, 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 patrz.
O Jezu, Bladii, <laughs> musisz tak pędzić, ja zrozumiem.
Hyc.
A nie, to ty, Dezy, tak pędzisz.
O.
Gdzie oni kur... są?
<laughs>
O, i teraz jest Caceusz, Caceusz, Caceusz. Patrz, o
Taceusz
Tadeusz, zaraz
tu po prawej stronie, o
Bladeusz.
Bladeusz będzie.
właśnie, no idealnie, stary, idealnie.
Chłopaki, łapiemy ich w ekspresowym tempie teraz. Musimy ich odnaleźć szybciutko. Trymiga. Dokładnie, tutaj można jeszcze wejść i tutaj ich nie ma.
Zobaczy.
Mównica?
Co? Czekaj, czekaj!
Hmm, tu...
On, oni są w mównicy! Oni są w pokoju z mównicą.
To jest to!
Nie wiedzieliby inaczej, że jesteśmy tutaj.
To jest to.
Czym oni mogą być tutaj?
Nie, tu chyba ich akurat nie ma, ale mogą być gdzieś obok.
To musieli widzieć, jak przychodziliśmy tutaj. Mhm.
Dokładnie.
Ponieważ oni by nie wiedzieli.
Siedź cicho.
O, tutaj jest jakaś broń.
To jest siedź cicho, to jest on z krzesłem!
<laughs> No, w zasadzie ma nawet sens.
<laughs> A no tak, bo siedź. <laughs>
Może sala konferencyjna? Nie, tutaj też jest wszystko po staremu.
Hmm, tutaj ich też tak jakby nie było.
<laughs>
O nie, słuchajcie, ja tutaj słyszałem zwyrolstwo, gdzie oni gdzieś tutaj hałasowali przy mnie.
Nie wierzę, stary.
Gdzieś oni przy mnie tutaj nie.
Nie wierzę, że to zrobiłeś.
Ej no, gdzie oni są?
Hmm.
O nie, przecież tego nie sprawdziliśmy dokładnie.
Nie, musimy wrócić tam.
Dobra, panowie, dla nauki, dla świata i dla ludzkości.
Nie umrzeć!
<laughs>
Ogień!
Ło, Mandzio, gdzie byli?
Sali konferencyjnej jako krzesła!
Kurde, ale to było tak genialne.
Wiesz może, gdzie się schowały rzeczy na naszej farmie?
Nie wiem, może zobaczmy między kukurydzą.
Bo jest, jesteśmy teraz trochę w Ameryce i musimy znaleźć rzeczy, które przed nami uciekają.
Ameryka, o coś tutaj mi ucieka.
Nie, jaki ty jesteś picia, nie gram z
Uuu.
Ale tak szybko zostałeś znaleziony?
tobą. Oczywiście,
Nie no,
Jak
że tak, bo frajer
znaleźć.
alien?
Nie postarałeś się.
używa, wie. <laughs>
Dobra robota, Margaret!
Nie wierzę, Mandzio.
Dobra robota.
<laughs> Ma... Nie zrobiłeś, nie, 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 proszę cię, nie.
To jest ośmieszenie, ja ośmieszam teraz.
To jest uciekając, uciekająca beczka!
Co to za głupia beczka mi tutaj ucieka?
Weź ten barrel trochę złap tutaj, żebyśmy...
Barrel.
Jezu, jak ja ich ośmieszam teraz.
Dezy, uciekaj.
No
Daj, Bloody,
Dezy uciekaj?
ileż ten barrel ma H P?
Bloody, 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 wierzę w ciebie.
Dezy, uciekaj, nie strzelaj Bladiego. Dezy. <laughs> Nice one, Bladii, nice one, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Czemu ten bucket nie chce umrzeć? Nie rozumiem tego.
<laughs>
To za głupi bucket.
Bucket!
Co za typy?
No
Jeszcze ucieka
Ej, wy się nie staracie nawet, prawda?
bez jaj. Nie no, staramy się.
No weź. Weźcie prawy przycisk, chłopaki,
No.
O, o,
brawo.
Don't worry about
o, o, o.
No.
Kubson very well.
Very well.
Zostało nam only one person, żeby ją znaleźć.
Only one Mandzio.
Nie, nie, Mandzio, Mandzio, nie.
Ej, Mandzio, nie wierzę, co ty robisz w tej chwili.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Nie, no nie wierzę, Mandzio.
<laughs>
Nie.
Czekaj.
Nie, żartujesz sobie.
What?
Czy coś tutaj znalazłeś?
No nie, ale skoro tutaj tak chodzimy i oni się tak śmieją, to coś tu musi być na rzeczy.
Chyba mają jakieś super... Muszą się super bawić.
Wydaje mi się, że jest jakimś, kurde, jakąś siekierą albo coś. Aha! Te, <laughs> widzę tego stracha na, na wróble.
Nie wierzę, jesteś geniuszem, Mandziu. Jesteś geniuszem po prostu.
Powiem ci, że ta kryjówka była naprawdę dobra.
Dobrze, ładna, ładna tarcza. Ładna tarcza. Dobrze ci idzie.
Tarcza szmato! Tarcza szmato!
Dobra, pora, pora pójść full Trumpa na niego po prostu.
No nie, teraz będzie biegał między tymi samochodami.
Uwaga!
<laughs>
Uwaga, Trump za trzy, dwa,
Donalda Trump!
Oj, uciekaj teraz, stary.
three, two, one. Donald Trump.
Nie mam.
No, świetnie wam idzie.
Gdzie jest target?
Wtedy.
Donald Trump.
Prawie ich zgubiłeś tam.
Nie!
No. Boże, takie to.
O, no i po Meksykanach.
O, ale mi się udało ich ośmieszyć.
Po Meksykanińcach.
Udało mi się ich ośmieszyć.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Stop!
O, dobrze ci poszło. <laughs> Nie, no chłopaki, świetna robota.
Tobie niedobrze poszło.
Dawaj go, dawaj go. To może ja zrobię tak. Hello, hello, hello.
O nie, sobie pójdę stąd szybciutko.
O, pa, jaki podziurawiony. No mam go, mam go, mam. Ty, jaki bulletproof, nie? Ale patrz, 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 patrz. Czekaj, bo tu się jeszcze coś działo. Wiesz co?
<laughs> Wiem.
<laughs>
No i elegancko.
Dobra, to jednak
Yes, bitch!
Dobra.
A, mam pomysł.
No.
Masz pomysł.
Ma pomysł.
Cholera, mój pomysł nie wypalił. O, wypalił. <laughs> Wypalił!
<laughs> Nie, to jest głupie.
O, stary, o synu, synu.
No, zobaczymy zaraz, jak, jak ci wypalę.
Kolego, proszę opuścić ten teren, to jest teren prywatny.
Nie wierzę.
Kole, proszę, proszę pana.
O! Strzelaninę słyszę. Gdzieś w oddali.
Proszę pana.
No nie.
Są na drugiej końcu mapy.
Proszę pana. Co to za stary człowiek na moim polu skacze?
Co
Stary,
Gdzie stary człowiek?
za down.
słuchajcie, stary człowiek też może.
Stary człowiek i pole. Proszę pana, proszę stąd odejść. Proszę pana.
O Jezu, Alien! Wyrolu, ty.
No zobaczymy, czy się uda.
Alien, to dobra informacja dla ciebie.
Niestety te dwóch, dwóch granacików nie udało się obronić.
Ponieważ nie mają już granatu.
Mamy granaty, tylko w szopie, a nie zapomnieliśmy klucza.
To oni na połazie cię od razu odkryli.
Ta, udało im się.
No je. I teraz bezruch.
Gdzie, gdzie to siano mi uciekło?
Mordo, ładnie uciekłeś. Łapki w górę dla ciebie.
Wiem, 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 dziękuję, łapki w górę dla mnie powiedziałeś, tak? Dobrze.
Tak.
Bardzo, ale takie ładne łapki.
Takie... Takie dałbym trzy pod twoim filmem.
Takie, takie w dół po prostu, takie.
Okej, okej.
Takie o, takie o.
No gdzie to głupie siano mi uciekło?
Okej, no gdzie to głupie siano?
On dalej jest sianem?
Nie, pewnie się zmienił już.
No, no, no nie wiem.
Słuchajcie, ja wam powiem tak, że na fa- pamiętacie te wszystkie rzeczy, które są potrzebne na farmie?
Robię was w siano, w konia.
Między innymi są potrzebne również
Siekiera motyka?
W szczypce.
krowy.
To się w gówno zamienił?
Jeśli pierwsza rzecz, która ci
Dokładnie tak.
Dokładnie tak.
przychodzi do głowy, po...
To jest potrzebne na...
po...
Czy to jest potrzebne na farmie?
No żeby
Nie do końca.
Nie wiem.
urzeźnić glebę, no tak.
Czy to, czy to jest potrzebne na farmie?
Ja proponuję tak. Wyrzuć wszystko, co nie jest potrzebne na farmie. Wyrzuć to po prostu.
Dobra, okej. Czy to będzie potrzebne na farmie?
Zrób porządki.
Tutaj to odstawimy raz. To, to, to może się przydać, ale nie. Um,
No halo.
po co to nam na farmie, to nie mam pojęcia w ogóle.
O Jezusie.
No nie, niemożliwe, żeby on tak daleko.
O Jezusie. Mm-mm.
Myślę, że jeszcze długa droga do tego.
O Jezu, Alien, co ty zrobiłeś?
To jest to!
Zły moment, zły moment wybrałeś.
Nie, no właśnie o to chodziło. Dobry moment. Dobry moment w, w ciul, panie dzieju.
O Jezu.
Bardzo dobry, zobacz, zobacz, zobacz. Gonią mnie, gonią mnie?
Hmm?
Gonią mnie?
Gdzieś go, bo ja go zgubiłem.
Tak.
Pa, zobacz, z jakich...
Zrobiłeś, kurde.
Gdzie ty się zgubiłeś?
No nie!
O, ty mi, kurde, będziesz tu latał po
Starałeś się bardzo.
Elegancja, jakieś, jakieś wykastrowane wiadra nam będą uciekały przed nami.
gałganie, kurde. Daj spokój, kurde, jakieś.
Ja się stałem tym, o Jezu, o nie, o nie.
Mm.
Weź mi coś przynieś, please.
O. No dobra.
Czekaj, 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 szybko, szybko, póki się...
Yy, poczekaj chwilę.
Czekaj, czekaj, bo tutaj ucieka kosz na śmieci, ej.
Kubson. Kup, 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 kup.
Nie kup, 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 tylko ko kosz na śmieci ucieka.
Dzień dobry.
Obijam go, obijam go. Obijam go. No cholera jaki, no. Patrz, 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 patrz. Dobra, mam.
Ach, no
A, chodź, chodź,
E, to...
niestety nie dałeś nam się, nie dałeś nam się schować.
chodź, chodź, chodź. Chodź. Słuchaj, nie jesteś spragniony może?
No jestem.
No to weź tu się napijmy. Co, co byś chciał? Czekaj, zobaczmy, co mamy w menu.
O. Wiesz co?
Eee, nie wiem, rozpikselizowane.
Chłopaki, czy
Rozpiks...
A może Cool Breezy?
moglibyście się przestać nabijać ze mnie, że nie udało mi się zmienić to, co chciałem?
<laughs>
Czuję się troszeczkę ośmieszony, okej? Ale nie musicie się od razu nade mną znęcać z tego. Super Bladii się śmieje, ten się nabija, o
Wiesz co? Chodź go załomujemy na śmierć. Zrobimy to.
Dobra, to jest
nie.
Zrobimy...
upokorzenie.
<laughs>
<laughs>
O nie, chłopaki, o nie, tylko nie łomowanie.
Czekaj, bo łomowanie chyba nie odbija, nie odbiera mu tego.
Upokorzenie.
Widzicie, chłopaki? Coś słabo. Coś słabo wam idzie. Ha, to również mi nie odbiera.
O nie.
To również mi nie odbiera.
No, e, jest.
A nie nabrali się.
<laughs>
Ajajaj.
Kurczę, jak żeście go zauważyli?
M L G.
Tak dobrze się zamaskował.
No nie? Tutaj jakieś uciekające monitory. Alien, uważaj, z góry
Czekaj,
Nie, bo mnie
jedzie.
gdzie, gdzie, gdzie?
ugryźli. Nie, nie ma, nie ma.
Monitor z góry ucieka.
Witam.
E, Okej. To ja, wiesz co, bo ja tutaj mam takiego...
Proszę, proszę mnie zostaw, proszę mnie zostaw.
Takiego ziomeczka.
Czy możemy porozmawiać? Słuchajcie, bo ja chciałem z wami porozmawiać na pewien temat.
E, tak.
Mhm.
E, tym temat... Nie, proszę nie strzelaj we mnie. Proszę.
Mhm.
Proszę nie strzelaj we mnie, ponieważ ja chcę z tobą porozmawiać na temat czegoś bardzo ważnego.
Dobra, no czekaj, czekaj, czekaj.
Uwaga, jestem magikiem. Chłopaki, pokażę wam magiczną sztuczkę. Zamknijcie oczy i się odwróćcie. Wstajcie przede mną, proszę, stańcie przede mną. Zamknijcie oczy i się odwróćcie. Naprawdę, nie patrzcie się na mnie, odwróćcie się. Na pięć sekund, nie, na trzy sekundy. Możecie
No.
Dobra.
liczyć na głos.
jeden, dwa, trzy.
Nie tak szybko, wolno, proszę.
Raz, dwa, trzy. Chujowa ta sztuczka,
No Bladii, jesteś za mały, chciałem się steleportować do ciebie.
O nie, o nie, zabij go, zabij go za to, że chciał oszukiwać.
A, a poczekaj.
P C Master Race!
Nie no, gdzie?
A to nie, to zostawmy go. A czekaj, bo wyglądasz jak konsola, jak Xbox jeden.
Ludzkie oko nie widzi dwudziestu pięciu... <laughs>
Fuck.
No nie, ej, oszukaliście.
No, taki malutki, malutki problemik.
Aha, wiesz co, chodź, bo, bo już wiem, wiem gdzie są Alien.
Co, co, co się stało?
No zobacz, tutaj jakieś akcje się dzieją.
A, coś tu się faktycznie porobiło trochę. Dobra, no to co?
Mm.
To trzeba tu przepchnąć.
O nie! O nie! Napisałem to na seju!
Bladii, uciekaj jak możesz. No, no, no.
O nie, napisałem to na seju!
Co?
<laughs>
Czekaj, czekaj, może tak...
Nie!
No właśnie też tak chciałem.
O!
A to ja sobie salwę puszczę.
No, dziękuję, dobranoc.